To jest nasz Dumelek, który u nas zamieszkał. Tak. I zaraz zadamy mu pytania.
Cześć, maluchu. Jestem Dżin. Mam magiczną moc, więc odgadnę, o czym myślisz. Pomyśl o jakimś zwierzaku. Powiedz okej, kiedy będziesz gotowy.
Pomyśleliśmy o dinozaurze.
Okej.
Czy możesz powtórzyć?
Okej.
Nie rozumiem. Powtórz jeszcze raz.
Okej. Okej.
Ups, nie rozumiem. Czy możesz powtórzyć?
Okej. Okej.
Czy możesz powtórzyć?
Okej.
Tak, nie, nie wiem, albo to zależy. Czy to zwierzę można trzymać na rękach?
A ty masz to mówić.
Nie.
Bardzo ciekawe. Czy zwierzę, o którym myślisz, jest większe niż piłka futbolowa?
Tak.
Aha, rozumiem. Czy to zwierzę ma pazury?
No. Tak.
Czy zwierzę, o którym myślisz, ma długi ogon?
Tak.
Tak myślałem.
Tak.
Czy to zwierzę umie skakać?
Nie.
Nie.
Wiedziałem.
Kuku.
Czy zwierzę, o którym myślisz, ma futro lub sierść?
Kuku. Kuku. Kuku.
Nie.
Kuku.
No dobra.
No to była.
Czy to zwierzę jest groźne dla ludzi?
Wierzę. Ludzi.
Tak.
Dydyn.
Okej.
Hej.
Czy zwierzę, o którym myślisz, wciąż istnieje?
To jest
Nie.
kuku.
Bardzo ciekawe. Czy to zwierzę ma dziób?
Nie.
Aha, rozumiem. Czy zwierzę, o którym myślisz, jada głównie rośliny, trawę lub owoce?
Myślisz?
Tak.
Czy nazwa tego zwierzęcia zaczyna się na literę D jak domek?
Tak.
Tak myślałem. Aha, myślę, że już wiem. Nie podpowiadaj. Mój geniusz podpowiada mi, że zwierzę, o którym myślisz, to dinozaur. Czy chodzi ci dokładnie o to zwierzę?
Tak. Tak.
Ha! Ale ze mnie mistrzunio! Czasem sam nie wierzę, jaki jestem dobry. To co, gramy jeszcze raz?